Jest zrobiony z noży. Za jakieś dwadzieścia minut będzie moja mama. Cieszy oko, o, w ten sposób.
Poproś jeszcze raz.
Przepięknie, co?
Angels we have heard on high.
Wow, dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Zobaczcie, jakie chmury. Jak to wygląda magicznie. Wow, dzisiaj był pierwszy słoneczny dzień od dawien dawna. Jak widać, jeszcze są tutaj piękne chmureczki widoczne i prześwity. Tam gdzieś, no na pewno już słońce jest nisko, bo to już jest godzina szesnasta, ale wow, wygląda to, powiem Wam, nieźle. W domu mam żółto, różowo, zielono. Szok. Zobaczcie też na magii, na nasze gniazdko. Naszych gołąbków, gołębi, co są co roku. Jakie duże! Dobra, moi drodzy, biorę się za obiadek. A obiadek to będzie kaszoto z kaszy gryczanej z porem, jarmużem i kurczakiem. E, także zobaczymy, co to dobrego. Jak to długo się robi, bo Radek zaraz jedzie do pracy. Spoko, czterdzieści pięć minut, także e, damy radę, stopień trudności łatwy. Cztery porcje. Zrobię całe, na jutro będzie, nie? Tak, zrobię całą porcję, także będzie e, też na jutro. Bierzemy się e, za gotowanko. No chodź, szkodniku, chodź. Patrzcie, to niebo cały czas takie piękne. Uważaj, żeby się nie zaplątała. To niebo cały czas takie piękne, już co prawda ciemno się robi, ale po prostu tak różowo. A nie, przymrozku żadnego nie ma być, bo dzisiaj było w, w nocy osiem stopni, także podobnie ma być dzisiejszej nocy, ale po prostu szok, przepięknie, co? Ogólnie to dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, bardzo wieje, także nie wiem, czy nie będzie słychać, ale chciałam wam powiedzieć, że Radosław obecnie przebywa w Polsce. A, <laughs> nie wiem, czy tutaj mogę wrzucić to, jak dojechał do Polski. Mam nadzieję, że mogę, zapytam się jeszcze. Ale aż się tak popłakałam, a dziewczyny ze mną w pracy <laughs> razem, jak to zobaczyłam.
Dzień dobry.
No wiesz co?
Cześć.
Ja
Wesołych świąt.
Jezu!
dziękuję.
Jezu!
Dzień dobry.
Ja pier... My z Lunką, tak jak widzicie, na spacerze. No przepiękne jest to niebo. To mój tato na pewno. <laughs> My z Lunką na spacerze. Niby nie jest zimno, ale przez ten wiatr jest tak e, nie za bardzo fajnie. Także idziemy szybko. Jeszcze może jakieś dwadzieścia minutek i do domku. I muszę dzisiaj dokończyć sypialnię dla mojej mamy.
Eee, I się zastanawiam, czy powiesić już zasłony, czy jeszcze nie. To jest wielkie pytanie, bo będę je skracała. To znaczy mama, mam nadzieję, że mi skróci. Dlatego nie wiem. Powieszę je. Powieszę. Ogólnie to miałam nie iść tą drogą, w którą teraz tutaj uderzyłam, ale widzę, że mój dom, <laughs> nie mój, ale dom, który lubię, który co roku jest tak kolorowo ozdobiony, jest na maksa ozdobiony, także idę zobaczyć, czy coś nowego mają w tym roku. A was się chciałam zapytać, jakie wy lubicie światełka? Kolorowe? Żółte? Czy białe? Ja lubię żółte, ciepłe, chociaż białe w taki mroźny dzień jeszcze jakby było śnieżnie, wyglądałyby przepięknie, ale jednak wolę żółte. Aczkolwiek tutaj na przykład jest choinka, zaglądam kogoś przez okno i pięknie wygląda, że wam pokazuję. Zobaczcie, to jest choinka biało, białe światełka, białe bombki i czerwone bombki. Przepięknie wygląda, taka duża w ogóle. No a tu na kolorowo, a tu na biało, a tam na żółto i niebiesko. A tam jest to, co pokazuję wam co roku. Co ty tutaj masz? Nie masz nic, chodź. Wiecie, jak ona jest dobra, ona nigdy nic z ulicy nie jadła. Jak tylko otworzy papę i powiem do niej nie wolno albo wyrzuć, to od razu wyrzuca. Jest taka grzeczna, taka kochana, zawsze taka była. Od początku ją tak nauczyliśmy. No patrzcie na to niebo. To niebo to dzisiaj ozdoba. Chodź, tutaj misia, chodź, chodź. No, z daleka widać kolory. Tutaj telefon rozjaśnia zawsze, ale uwierzcie mi, jest ciemno, mocno ciemno. I ten kolorowy domek. <laughs> Nie wiem. Sama nie wiem, co o tym myśleć, ale uwielbiam. Zawsze tu przychodzę. Sama bym tak nie chciała, wiecie? Ale wygląda ładnie. <laughs> Znaczy ładnie. Cieszy oko, o, w ten sposób. Powierzcie lub nie, za jakieś dwadzieścia minut będzie moja mama. Hm, pięknie, Julu, pięknie, no po prostu popisałaś się. Tak, Lunka? Popisałyśmy się razem. Ty się ze mną razem popisałaś. No, ale przynajmniej kominek troszeczkę ozdobiony. Jeszcze Wam pokażę, dla mamie, mamy, mamie kapcie kupiłam, bo jakieś wszystkie byle jakie. I zrobiłam też kanapeczki. Przeważnie robię takie, wiecie, ala, nie wiem jak to nazwać, szwedzki stół, nawet nie, takie wiecie, że sobie każdy bierze do kanapek co chce. Ale jakoś miałam chęć na zwykłe, najprostsze kanapki, także są kanapsy. Będzie cudnie, Boże, nie mogę się doczekać, tak mi serce wali, tak się cieszę, nie widziałam mojej mamy od... Kiedy ja byłam w lipcu, w sierpniu? No nie wiem, ale już się nie mogę doczekać. Moi drodzy, mamy w Walsall teraz taką wystawę. Zobaczcie, to jest taki anioł i ten anioł jest zrobiony z noży i z ostrzy noży, które były skonfiskowane na angielskich ulicach. Bo pewnego czasu była tutaj po prostu lawina, lawina zbrodni właśnie z użyciem noża. Ludzie wychodzili na ulicę i no niestety nie wracali do domu, także tak to wygląda. Wzruszył ciebie ten anioł?
Nie.
Nie? <laughs> A mnie z daleka bardzo, ale mnie wszystko wzrusza. Ale tak to wygląda.
To, to jest, dla mnie to jest pomnik tchórzy.
Bo tylko tchórz idzie na drugiego człowieka z nożem.
O, desperat jakiś głupi.
Tchórz.
Fajna. Mój Radosław jest y, flaszkowym Mikołajem. Zobaczcie, a zobaczcie, jakie super torebki kupił w Poundlandzie, nie? Dwie za dwa funta, czyli, czyli funta każda.
Funta.
Świetnie wyglądają, bardzo ładnie i takie typowo flaszkowe, na duże i na małe. A dla wszystkich swoich angielskich znajomych kupuję zawsze, gdzie to jest? Kilka kupił na lotnisku, kilka tutaj soplicę malinową. Albo wiśniową, czy zawsze malinową, Radzio?
Wiśniową, ale nie było malinową.
Aha. Wiśniową, ale nie.
Malinową nie było wiśniową.
Także tak, super wyglądają.
Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains.
Madzia, proszę.
Dziękuję, ja idę.
Jo, Jola.
No chodź tu.
Co ty ludzie zrobiłeś?
To jest ode mnie książka, wiesz o tym, nie?
Dziękuję.
Tak, bo sama pakowałam. Czy odpakowujemy już?
Tosia.
O, dziękuję bardzo.
Mojego pieska.
<laughs> Ty jej tak już założyłeś?
Linka.
Weź, bo patrz, nie, ona wie, że coś jest nie tak.
Uważaj na choinkę.
Jolka.
Czemu tyle prezentów? Coś, coś jest nie tak.
To ty, bo, to, bo ty mąż mnie tak obdarował.
A.
<gasps> Radzio!
Mam nadzieję, że nic się nie będzie powtarzać. Patrzcie na nią, jaka ona jest słodka, jaka ty jesteś słodka.
Zwariowałeś! Zobaczcie, co mamy.
Pani Teresa.
Uuu. O,
Proszę.
Pani Teresko.
babci.
Pani Tereska.
No,
No.
Jak zgaduję, to to jest dla małego.
ale, ale, aha, no, dobra.
To jest od babci wszystko.
Ja?
I to jest dla małego.
O, cholipka.
O, ulubione.
I to jest dla małej pierwszej.
Dziękuję.
A to jest dla małej drugiej.
Najlepsze. Dziękuję.
To jest od babci.
And the mountains in reply
Jola. <laughs> Chyba najgrzeczniejsza chyba była w tym roku.
Ja.
Pismo.
Tereska.
Co tam jeszcze znowu?
Ja.
Nie wiem. I znowu Jola.
Dziękuję, dziękuję Mikołaju.
Jak znowu? Radek jest
No co ty?
Dobra, to to dla mnie.
napisane.
A to jest
echo
Amadi.
Amadi.
O, Amadi imienia.
Nie zagląda jeszcze.
Jak nie?
I Radzio.
Nie zagląda jeszcze.
Boże, jakie ciężkie.
Radzio. O, Radzio otwiera pierwszy. Tak, Radzio, otwieraj pierwszy.
Nie, nie.
Tak.
their joyous strain.
Kilo sera!
A, kilo sera! To jest najlepszy prezent
Babcia będzie to zobaczyć.
Ale babcia nie widzi.
w życiu.
Łowa.
Wow. Czekaj, co tu jest? To jest w środku jeszcze zapakowane.
To już nie jest
To
Dookoła sera.
kilo, to już nie jest kilogram.
serem opakowane.
Glory.
Amadeusz, Amadeusz
To, to mi się zawsze przyda.
Boże, będzie śmiech
rządzi serami w pracy. Kto opakowywał? Amadeusz?
Mikołaj.
Bo nie, chcia, nie chciał, żeby się narzędzia obiły, wiesz?
Nie musisz się martwić, czy trafisz z prezentem, jak zapakujesz to w ser.
To ser zawsze będzie najlepszym prezentem, nie?
Tym serem?
Dzięki.
Ile sera?
A jeszcze jeden mam. Super, dziękuję.
Misiek.
No Amadeo, no to jak już zaczęliśmy od chłopów, to
Madeo.
Tak.
kontynuujmy z chłopami.
Dobra.
No, jakie emocje. Presja, presja.
Dobra.
Gloria in excelsis Deo.
Jest moje Lego. A to jeszcze ten, jeszcze to dzisiaj ułożę do końca tego, do końca Wigilii.
Lego chciałeś? Pokaż jakie.
U mnie nieważne jakie Lego. Aby, aby było co składać.
Przepraszam, ale to nie jest budżet dwadzieścia funtów.
Ja nie wiem, kto mi to pakował. <laughs>
Gloria
Dziękuję bardzo.
in excelsis Deo.
Uuu.
Come to Bethlehem and see
Ja nie mogę! To jest do kwiatków? Tak, do nawadniania tych. Wow, jakie fajne!
Mamunia?
Aha, no to ja.
angels sing.
A.
A!
A, oj, dziękuję.
Babcia nowocześnie!
Na bogato.
Ale super!
No przemyślę kroki, pewnie ten, to wszystko.
Ale jaki ładny kolor!
Brzoskwiniowy.
Pod, pod oczy pasuje.
Piękny.
Ślicznie dziękuję.
Piękny.
Sing, sing. Come adore on bed.
A tu? No.
No jest! To co wszyscy lubią najbardziej.
Dziękuję bardzo tym Mikołajom.
Co ty, Gosia, chciałaś? Nie wiem, ale to jest mak. O Jezu, dziękuję!
Znam, znam Mikołaja osobiście.
Dziękuję! Ale będę testowała rano. Dziękuję bardzo. Madzia.
Taki sam.
Christ the Lord, the newborn King.
O, dziękuję Mikołaju.
O!
Z wełną.
No.
O!
To do sypialni jest, mi się wydaje.
Do spania fajne to jest, jak masz kompletnie ciemno.
Do spania, no patrzysz na to i...
Tak delikatnie, nie?
To już się baranów nie liczy, tylko
Pięknie, dziękuję Mikołaju.
Tylko gwiazdki.
gwiazdki.
Luna?
O, dziękuję Mikołaju.
Ślicznie.
Jeszcze mam?
Mikołaje mówią, że się nie znają.
Ale na tą książkę tak, tak byłam, tak byłam skuszona, żeby ją zamówić, ale mówię, może akurat Mikołaj ją wybierze z tego wszystkiego.
Mały, zostaw te klocki.
<laughs> Instrukcje.
I na przykład podoba ci się tu?
Aha, i tutaj sobie robisz.
Ja wiem, kto Jolę wylosował.
No i, no i przyklejasz sobie, nie?
A?
Super, dziękuję bardzo.
Madzia, to był świetny pomysł. Dziękuję, Mikołaju.
Dziękuję Mikołaju. E, moi drodzy, jak była jakaś tam promka w Polsce w Twinkle Candle, kupiłam sobie woski i odpalam w tym moim kominku, który kupiłam w zeszłym roku w takim jelonku. No, cały czas są święta, jeszcze, jeszcze. Jeszcze mamy choinkę. Dzisiaj w ogóle nowy rok. E, tak więc odpalamy, żeby nam tutaj ładnie pachniało. Kiciusiu, kiciusiu. Ile one ważą?
Niedźwiedź osiem coś.
O, Jezu, jak
Teraz.
O, kurde, w ogóle jak ma te problemy zdrowotne.
tygrysek, nie?
Narnia.
Jedzonko. Od razu poleciała.
Smakołyk.
O.
<laughs>
Tamta od razu poleciała.
Patrz, jelon jest, ona jest ten, cyrkowa, zobacz.
Czekaj, czekaj, idę zobaczyć, idę nagrać. <laughs>
Ładnie, chodź Narniuś.
Radio, patrz na kota.
Tylko cyrkowy.
Poproś.
To jeszcze biały?
Jeszcze kółeczko niech zrobi.
A kółeczka teraz nie będzie chciała. No, chodź, kółeczko. Bardzo ładnie. I poproś jeszcze raz.
Bo...
Pięknie, proszę.
Ja.
Proszę.
I co ty Radzie na kota?
Dwa.
<laughs> Nie chcę jeść.
No, no teraz musi, teraz musi się zastanowić, czy warto.
Przecież M sześćdziesiąt dwa potem może być zamknięta.
Kiciusiu. Kiciusiu. Dzień dobry, dzień dobry. W ogóle nie nagrywam bardzo długo. Chciałam wam tylko pokazać, że jesteśmy w Leeds w takiej restauracji. Nazywa się Blue Sakura. To jest restauracja japońska. I zobaczcie, jak przepięknie jest w środku, dlatego wyszłam, żeby wam nagrać, bo wygląda po prostu bajecznie. Patrzcie tutaj. I moja mamusia idzie. I jesteśmy i my.
Thought it would kill me. I thought it would kill me to fall again. But I hit the ground running.
Moja mamunia tu siedzi. I dzieciarnia. I mój mąż. To jest coś takiego jak bufet, ale nie do końca bufet, bo wszystko się zamawia z takiego tutaj, jak widzicie, tableta i sobie możecie iść, yy, nie wiem, dajmy na to maki rolls. I proszę, żeby jednorazowo zamawiać po trzy, po trzy dania jakieś tam. Oni to przynoszą, przygotowują, a później sobie możecie wziąć coś innego, także spoko. Nie wiem, jaka cena niestety, bo Gosia z moim bratankiem i z Madzią powiedzieli, że płacą, także nie wiemy, jaka cena, ale wygląda zarobiście.
Fajny pomysł. Tak, ale nie wiem, czy dam radę teraz.
No i do tego jest wliczona woda, ale my sobie jeszcze wzięłyśmy Pornstar Martini, także super. Zobaczymy, dam wam znać, czy pyszne. Myślę, że będzie bardzo pyszne.
To widać po mięsie, jaki jest.
Mm, to mamy jedno chicken, jeden beef.
Ale jakie zapachy się od razu.
Proszę.
Ja zacznę od bicha w takim razie.
Powiem wam, że super to jedzenie przychodzi. Tutaj mamy zupki wonton, to są takie porcje, jak widzicie, jakie są, ale na przykład śmiesznie jest, bo ktoś tam zamówił gyozy, ja zamówiłam gyozy, wszystko jest na jednym talerzu, także teraz miksujemy sobie. Jedynie co, to musimy uważać na Madzie, która nie je mięsiwa. <laughs>
So I didn't feel a single thing. My mind was occupied, man, I was on a high. I could run forever to get a minute, just a minute.
Dziewczyny się bawią, panowie nie, bo panowie jadą. <laughs>
Próbuj rybkę. Z grilla. Zrobiłam bez sosu, bo to taki sos specjalnie lubię.
Radzio je przegrzebki. W jakim sosie z Gosią? W jakim sosie?
Nie wiem. Marchewkowym chyba.
Nie wiemy.
Spicy, spicy sos jakiś.
Zobaczymy, czy dobre.
Trzy, cztery.
Pierwszy raz jedzą. A to Radzio jak na zawody, kto pierwszy, ten lepszy.
Hmm. Chyba.
Gumowe?
Mhm.
Większe tego nie zamówię.
Ja
Gosia, patrz, żeby nie wypluć.
Gosia już widzę, że gumowanie.
Nie.
Mm. Nie najgorsze.
Gumowe to nie dla mnie.
Nie najgorsze ogólnie, ale y, jakby to nie moja konsystencja, o, że tak powiem.
No nie najlepsze. Nie mój smak.
Ja nie lubię takiej konsystencji.
Dlatego właśnie ja nigdy nie jadłam przegrzebki.
Ale spróbowałam, fajnie. Będę wiedziała, jak to smakuje.
Ale fajnie to wygląda, zobaczcie, tu są światła takie ultrafioletowe i widać takie rysunki, kwiat wiśni w drodze do łazienki. Jak przyjechaliśmy, było pusto, teraz wychodzimy o osiemnastej. No nie chcę ludzi za bardzo kamerować. Pełno jest, pełno z tamtej strony też. Piękne, super miejsce, super jedzonko. Fajnie. Siedzimy sobie z Luną pod kocem, bo pod kocem cicho i spokojnie, tak? A gorąco jak cholera. Ale gadamy, gadamy i nie słychać fajerwerków, tak? Trochę słychać, trochę się boimy. Troszeczkę się boimy.
Już przestałem.
Już przestają, kochanie, no trochę walą. Ale gorąco, jak ty oddychasz tutaj, jakie białe oczka masz. Mm, pani ciebie kocha w tym roku jeszcze bardziej, no. W tym roku jeszcze bardziej pani ciebie kocha. Najbardziej na świecie. No. Moje szczęście. Wszystkiego najlepszego. Jak się trzęsie.